Cześć, witam Was serdecznie. W związku z tym, że ostatnio dostawałem od Was kilka pytań na temat słuchawek, jakich używam, postanowiłem dla Was zrobić taką prezentację, opis, recenzję słuchawek właśnie moich headsetów. O! No cóż, moi drodzy, są to gamingowe słuchawki od Asusa Republic of Gamers Vulcan Pro. Co warto powiedzieć o tych słuchawkach? Pierwsze, co nam się chyba rzuca w oczy, to jest wygląd, wykonanie i kolorystyka. Dominuje czerń z domieszką czerwieni, co jest teraz typowe dla serii Republic of Gamers. Warto zwrócić uwagę tutaj na wykonanie tych złamywaków. Nazwę to złamywaki, ok? Niech, niech tak się przyjmie. Wykonane są one z metalu, nie z plastiku. Nie są, metal nie jest wtopiony w plastik, tylko jest przykręcony właśnie na takie śrubki, co daje nam naprawdę konstrukcję dosyć solidną. Logo Asusa. Wygląda to fajnie. Małżowiny. Małżowiny są wykonane z ekoskóry. Są dosyć spore, więc przykrywają nam w całości uszy. Dzięki temu nasze uszy się nie męczą nawet po kilkugodzinnym graniu. Czy słuchaniu muzyki i oglądaniu filmów, to już yy, mniejsza z tym. Co jeszcze? Mikrofon. Mikrofon w każdej chwili możemy odczepić i podłączyć. Wykonany jest z elastycznego tworzywa pokrytego gumą. Jakość tego mikrofonu też nie jest najgorsza, co możecie sprawdzić u mnie na materiałach, bo dzięki temu mikrofonowi nagrywam wszystko. Co jeszcze? Tutaj mamy taki magiczny przycisk A N C. Co on, co on oznacza? Już Wam tłumaczę. Otóż jest to pasywna, jak i aktywna redukcja szumów z zewnątrz. Więc jeśli byście chcieli sobie zredukować szumy komputera, kliki myszką, pisanie na klawiaturze, więc z pewnością zda to egzamin. Ale jeśli przyjdzie już o głębsze takie dźwięki, odkurzacz czy gadanie kogoś tam, to już troszeczkę gorzej sobie z tym radzi. Aby ta funkcja działała, w prawej słuchawce mamy taką klapkę. Pod tą klapką jest bateria trzy razy A. No niestety, tak wymyślił to Asus. Na pewno znajdą się takie marudy, co będą narzekać i powiedzą, a można było lepiej to zrobić. Niestety, no Asus widocznie nie miał wyjścia, musiał to umieścić w słuchawce. Mm, ale ta bateria spokojnie nam starczy na czterdzieści godzin użytkowania tej funkcji A N C. Więc według mnie Mi to wystarcza. Nie narzekam na to. Jeśli chodzi chyba o same słuchawki, to by było na tyle. Wszystko powiedziałem? Wszystko. Warto dodać teraz, co mamy, jakie mamy dodatki do, do tych słuchawek. To, co w tej chwili trzymam w ręku, jest to mini karta dźwiękowa Spitfire. Genialne rozwiązanie, super sprawa. Warto dodać też, że do tej mini karty nie potrzebujemy żadnego oprogramowania, żadnych sterowników. Podpinamy, podpinamy ją pod U S B, działa jak należy, bez żadnych problemów. Czym Asus się naprawdę teraz szczyci. Niestety w konkurencyjnych tego typu rozwiązaniach będziecie musieli instalować sterowniki oprogramowania. Jakie funkcje mamy na karcie dźwiękowej? F P S, czyli podbicie wysokich, jak i niskich dźwięków. Surround chyba nie muszę tłumaczyć. I A M P. Sam do końca nie wiem, nie jestem pewien, ale coś chyba z wyrównaniem dźwięku. Nie jestem pewien, ale, ale chyba tak. Dwa wejścia na mini jacka do mikrofonu i właśnie do słuchawek. Kabelek, kabelek do słuchawek jest naprawdę bardzo długi, więc swobodnie możemy się rozsiąść gdzieś daleko od komputera i sobie oglądać jakiś film, mecz, czy słuchać muzyki. Na kablu mamy włącznik i wyłącznik mikrofonu, też właśnie z takim małym logiem Republic of Gamers i, i, i Asusa. Wygląda to świetnie. No i spinacz do kabli. Wykonany z gumy, też z logiem R O G. Bardzo fajny. I tyle. No i jak ja to mówię, wisienka na torcie, czyli etui. Etui to jest coś wspaniałego, naprawdę. Przyda się na pewno każdemu, jeśli chcecie wyskoczyć gdzieś tam pod namioty, czy, czy do znajomych, wkładamy bach, bach słuchaweczki w takie etui i nie martwimy się o to, że coś im się stanie. Super sprawa, naprawdę. Wykonany bardzo solidnie. Logo Asusa na frontowej części. W środku delikatny materiał. Tutaj możemy sobie wsadzić właśnie ten spinacz do kabli, czy, czy tutaj miejsce na mikrofon mamy. Bardzo przemyślana i fajna sprawa. To by było chyba tyle, jeśli chodzi o słuchawki Vulcan Pro. Jesteście pewnie ciekawi, w jaki sposób wpadłem w posiadanie tych słuchawek. Otóż już Wam tłumaczę. Pewnego dnia przeglądałem sobie, wiecie, Facebooka, tam jakieś duperele, wpadłem na profil e, Asusa. Był tam jakiś konkurs. Wiecie, jakie jest podejście do konkursów. Ech, ja, ja wygram, ja, ja. No, nie, nie ma takiej opcji w ogóle, nie?
Ale coś mnie tknęło, złożyłem tam, trzeba było wykonać chyba jakieś graffiti, z graffiti, jakąś grafikę i ten, i czy jakieś tam, już nie pamiętam, jakąś ankietę wypełnić, no i mniejsza z tym. Puściłem, wysłałem, nie zapomniałem kompletnie o tym. Po trzech tygodniach był to akurat taki okres, gdzie składałem komputer, więc spodziewałem się każdej przesyłki, jaka przyjdzie. Przychodzi listonosz, wręcza mi tam przesyłkę, okej, idę do domu, otwieram i mówię, buf, gały, co to jest w ogóle, nie? Ja tego nie zamawiałem. Skąd to się wzięło? Wielkie zdziwienie. No, wszedłem tam na pocztę, przeglądałem, pisałem do innych, czy, czy nie pomylili adresów. Ale w, w głębi duszy, czy, oby, oby nikt nie pomylił, nie? Oby nikt nie pomylił. No i nagle taka bach, lampeczka w głowie. Czy, czy ja brałem udział w konkursie? No i za pierwsze miejsce był Asus R O G Swift. Chyba, chyba tak. Za drugie właśnie słuchawki. Monitor to był Asus R O G Swift. Za drugie właśnie słuchawki. A za trzecie jakieś gadżety od Asusa. No i wchodzę i wiecie, bum, taki slow motion, nie? Jest moje imię na, i nazwisko. No radość niesamowita. Życzę naprawdę każdemu, żeby, żeby poznał takie uczucie. Fajna sprawa, no. Jeśli człowiek o czymś marzy i to się spełnia tak, o wiecie, z dnia na dzień, to jest coś, coś wspaniałego. No i wygrałem. Wygrałem w ten sposób słuchaweczki właśnie te od Asusa. Za co serdecznie dziękuję Asusowi i oby więcej takich konkursów. I to by było chyba tyle, oto cała historia. W ten sposób stałem się szczęśliwym posiadaczem owych słuchawek. To nic. Trzymajcie się, miłego dnia Wam życzę i do następnego. Cześć!